Małgorzata Strzałkowska. Wakacje. Hip, hip, hurra! Wiwat, brawo! Znowu nadszedł czas wakacji. Czas wyjazdów i lenistwa, i rozrywek i atrakcji. Można wreszcie siedzieć w domu albo jechać hen, hen w gości, do rodziny lub przyjaciół, lub u siebie kogoś gościć. Można śmigać na rowerze albo zjeżdżać na zjeżdżalni lub przymierzać stosy ubrań, czas spędzając w przymierzalni. Można z kwiatków wić wianuszki, puszczać bańki lub latawce albo w chłodnym cieniu drzewa wylegiwać się na trawce. Można obserwować chmury albo tęczę w kroplach rosy. Można pić świeżutkie soki, można jeść owoców stosy. Można słuchać śpiewu ptaków, gonić świerszcze pośród łąki, można śledzić żaby w stawie lub po prostu zbijać bąki. Można zwiedzać różne miasta, wśród zabytków sobie chodzić i wstępować do muzeum lub w fontannach miejskich brodzić. Można zerkać na pomniki na ulicach, skwerach, placach lub podziwiać dzieła sztuki w pałacykach i pałacach.